Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem Clean With Me, zainspirowana komentarzem Kasi, żeby takie filmiki również się pojawiały, bo kiedyś je nagrywałam częściej, teraz zaprzestałam, więc Kasiu, specjalnie dla Ciebie nagrywam Clean With Me, motywację do sprzątania. Ja sobie już nastawiłam timer godzina i zobaczymy, ile w czasie godziny uda mi się posprzątać, a naprawdę mam dzisiaj sajgon. Już Wam pokazuję, co się dzieje. To jest tylko sofa, gdzie spała Klaudunia, pranie, standard, poduszki, stół zawalony. To jest oczywiście tylko salon. A co dalej, to będę Wam pokazywała na bieżąco. Zobaczymy, czy w ogóle uda mi się w godzinę posprzątać więcej pomieszczeń niż tylko salon. Ale trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że się uda. I oczywiście zestaw <laughs> mam już słuchawki i już tutaj biorę swoje rzeczy do wycierania kurzu. No i działamy. Jeszcze muszę być w tym bardzo cichutka, bo mój mąż śpi w sypialni po nocy, więc lepiej, żebym go nie obudziła. Ogólnie mój mąż bardzo mi pomaga w sprzątaniu w tygodniu. On jak ma nocki, czy drugie zmiany, czy ma czas, to mi pomaga. Zawsze jest tu względnie ogarnięte, ale takie kurze, mycie podłóg czy coś, to już raczej należy do mnie i to robię zawsze w weekend, więc uzupełniamy się. Bardzo sobie pomagamy. Więc jestem mu za to wdzięczna, że mi gdzieś tam pomaga i że te obowiązki domowe są naszymi wspólnymi obowiązkami, a nie tylko moimi. Dobra, nie przedłużam. Zaczynamy! No i kochani, zaczynam od sprzątnięcia łóżka, bo akurat Klaudusia dzisiaj spała w naszym pokoju. Zawsze jak mąż ma nocki, no to ona wtedy śpi u nas w salonie, więc sami widzicie, jaki jest rozgardiaż. Ale nawet szybko poszło. Zawsze ciuchy leżą, trzeba to wszystko poskładać. No, trochę bałaganimy w tygodniu, no bo niestety nie da się tak. Właśnie, tutaj Klaudusi ciuchy, moje ciuchy, wszystkiego jest pełno. To niosę właśnie do prania. No i suszarka, zgroza. Zawsze dzień w dzień suszarka, <laughs> ale przy okazji jeszcze sobie potańczę do tego, więc słuchawki dodają mi takiego powera. Ściągam pranie, robię nowe i tak praktycznie cały czas. Suszarka jest zwinięta, chowam ją na balkon, to trochę przestrzeni będzie.
O, to ciuszki, które szykuję sobie na wyjście, więc ich na razie nie chowam. Zbieram z podłogi rzeczy, które zazwyczaj leżą, albo Klaudusi jakieś części do hobby horse'ów, skarpetki, piórniki, wszystkiego pełno zawsze. Nie wiem, czy u Was dzieci też tak zostawiają w pokoju swoje rzeczy, bo u nas to po prostu zawsze. Parapet, o, jakiś paragon się znalazł. Czyścimy parapet, kwiatki przecieramy, więc zawsze w sobotę czy tam w piątek robię to, no kurze wycieramy raz w tygodniu, przyznaję się bez bicia. W tygodniu nie mamy czasu, więc robię to po prostu albo w piątek, albo w sobotę, a czasami nawet w niedzielę. No i stół. Tu też się dzieje, jak widać. Jest woda, jakieś paragony, maski, wszystko, co używałam do poprzednich filmów, więc trzeba wytrzeć kurze. No jest. Jest roboty. Ale zostało mi jeszcze 46 minut 50 sekund, więc całkiem fajny czas. W ogóle super jest takie sprzątanie na czas. Daje to takiego kopa i trochę to się czuję, jakbym była w jakiejś grze, zdążę czy nie zdążę i jakby czekała później na mnie jakaś nagroda. No nagrodą będzie na pewno piękny, posprzątany <laughs> domek. O, moje cudowne podkładki jesienne. Wycieram. W ogóle, jeżeli mam taki czas nastawiony, no to ja wtedy lecę i staram się jak najszybciej to zrobić. No bo wiadomo, jest to jakaś motywacja, a jeszcze jak nagrywam do tego film, no to już w ogóle. Półeczka, to tutaj mam akurat zazwyczaj w miarę czysto, tylko trzeba przetrzeć kurze. Komoda już też powinna iść do wymiany, no ale nie wszystko naraz. Mamy ją już chyba z 6 lat na pewno, albo i nawet nie, więcej, bo mieszkamy tutaj 6 lat, więc komoda już jest troszkę wiekowa, ale trzyma się, więc na razie musi być. Wycieramy kurze, sprzątam i gonię, gonię, żeby zdążyć na czas i zrobić jak najwięcej, prawda, bo akurat w tą sobotę miałam mało czasu, no bo wychodziliśmy, więc musiałam się wyrobić maks do 12 i ten czas był naprawdę mocno ograniczony.
Mam nadzieję, że zmotywuje Was taki filmik do oglądania, bo ja na przykład bardzo lubię oglądać. O, to jest w ogóle parapet z grozy. Tutaj to mam zawsze wszystkie rzeczy, i drony, i telefony, i jakieś moje notatniki. Chowam to za firanką, za zasłoną, ale powiem Wam, że jest tam. I tej półeczki też nie lubię wycierać. Jest tam zawsze mało miejsca. Tam nie zaglądamy, nie zaglądamy, tam się dzieje. Tutaj zawsze jakieś pierdółki sobie zostawimy. No i później to trzeba wszystko pochować i powycierać niestety. Mój właśnie mankament jest taki, że ja zawsze mam dużo rzeczy, jakiś właśnie ozdóbek wszystkiego, no a potem to niestety kurz łapie i jest co robić, prawda? Tamtej półki też nie lubię wycierać. Tam jest w ogóle zawsze tyle kurzu, że masakra. Ale mamy 37 minut, więc całkiem spoko. Tutaj wycieramy szybko kurze. No już myślę, że zbliżamy się do końca salonu. Tak jak widzę, to już mi chyba zostaje niewiele do przetarcia. No niestety, wycieranie kurzu to nie jest moja ulubiona czynność. Patrzcie, mam trochę tych rzeczy, tego wszystkiego i jest tu naprawdę co robić. Ale lecimy, lecimy, żeby zdążyć na czas. No i pięknie wyszło. Latarenka, którą teraz jesienią sobie już będę zapalać, ona fajnie daje uroku. No i został stolik chyba jeszcze tylko, moja piękna dynia, gdzie zawsze dajemy jakieś przekąski, jak oglądamy seanse filmowe w niedzielę. No, to lecimy z odkurzaniem. Tak, mój pies zawsze nabrudzi, bo tam karma i wszystko jest. Więc dzieje się <laughs> zawsze przez nią. No ale Dyson daje radę, jest całkiem spoko. Jak wymieniliśmy ten filtr z temu, to już w ogóle leci, jest fajnie. Bo już miał problem właśnie, że się wyłączał. Ale na tym filtrze za grosze daje radę. Odkurzanie... Ja w ogóle odkurzać musiałabym co chwilę, bo gdzieś to się nosi z kuchni. O, zobaczcie, ile w ogóle tutaj popcornu czy czego leży na podłodze. Masakra. No, tak naprawdę człowiek sprząta, a za chwilę ma już bałagan, nie?
Zostało mi 29 minut prawie. Ja ogarnęłam cały salon, oczywiście bez mycia podłóg, bo już nie zdążyłam na razie. I bez lustra muszę to zrobić, ale to już za chwilkę. Teraz idę na przedpokój, mam jeszcze 29 minut, więc dalej walczę, zobaczymy, ile mi się uda. Przedpokój, później kuchnia, czy starczy, to nie wiem. No ale walczymy, zobaczymy. Przedpokój prezentuje się w ten sposób, więc ogarniamy. No i kochani, lecimy z przedpokojem. Szafeczka, zawsze klucze. Od niedawna odkładam na miejsce, bo jak wzięłam do pracy wszystkie i mąż nie miał jak się <laughs> wydostać z domu i pojechać swoim autem, no to już się nauczyłam, a przynajmniej staram się. No i oczywiście tutaj też dużo jest nastawiane, więc jest co robić, trzeba wycierać to. Fajne są te pałeczki Doroty Szelągowskiej, bardzo długo pachną i są rewelacyjne. Kontakty, wszystkie zakamarki. No te lustra, które po prostu ciężko domyć i one bardzo łatwo się rysują, więc tutaj trzeba naprawdę uważać. Papierem jak robię, no to zostają ryski, ale jest takie dość fajne wizualnie. Waga, plecaki, to wszystko trzeba wynieść, bo moje dziewczyny zazwyczaj tutaj rzucają, jak przychodzą ze szkoły i potem to tak leży. Szafkę na buty mamy, ale też jak widzicie, te buty nie zawsze lądują w szafce. No ale przyznam się bez bicia, moje również. No ale tutaj akurat nie mam jakoś bardzo dużo sprzątania, chowam, zostaje mi pochować kurtki, no bo tutaj jak wieszamy, no to wtedy robi się naprawdę taki bałagan, a to powinno być tylko tak naprawdę dla gości, że jak przychodzą, no to tutaj sobie wieszają. No ale wiadomo, jak to w praktyce wygląda. No i przetrę jeszcze szafę. No i w zasadzie przedpokój będzie prawie skończony. No i przedpokój ogarnięty. Jeszcze teraz po prostu odkurzę tutaj. Pochowałam rzeczy, wytarłam kurze, więc jest fajnie. Odkurzę, mam 20 minut jeszcze.
No i przedpokój praktycznie odkurzony, no i wysprzątany, więc ładnie mi idzie. Mam jeszcze prawie 20 minut, więc zostanie mi tylko kuchnia ogarnąć i będzie gotowe. W kamerze bardzo ładnie się prezentują moje kafelki, ale są naprawdę już takie mocno porysowane. Muszę je chyba wypolerować, żeby było ładniej. 21 minut, więc to już jest drugie pomieszczenie, więc całkiem spoko. Zobaczcie, co się dzieje w kuchni. Kuchnia to jest po prostu tragedia zawsze. Jest mała, nieustawna, mało szafek, czeka nas, mam nadzieję, w przyszłym roku już remont. No i jeszcze nie mamy zmywarki, więc wszystko myjemy ręcznie, więc jak robimy jakąś imprezę, to jest wtedy tragedia, no bo <laughs> 2 dni czy 3 nawet musimy dochodzić do tego, aby uporządkować tą kuchnię. A że ja lubię dużo gotować, dużo przy imprez szykować, no to mamy co robić. Mąż się właśnie zawsze na mnie denerwuje, że wymyśla, a później trzeba w kuchni stać. No i tutaj myjemy. Już jestem blisko końca. W ogóle kuchnię zostawiam sobie zawsze na koniec, bo no nie lubię jej sprzątać. Zazwyczaj zaczynam od salonu, później sypialnia, przedpokój. Pokoje dziewczyn to rzadko ja sprzątam. Raczej staram się, żeby to one już robiły i dbają o to. O, moja waga jeszcze kuchenna. O, popatrzcie, co się dzieje na blatach. Płatki jakieś wysypane. No i to tak właśnie zostawią dziewczyny albo my nieraz i niestety to tak później trzeba to ogarnąć. A do kuchni ogarniania to zazwyczaj jestem ja i mój mąż, bo moje dziewczyny się tam nie pchają. One lubią, Nikola szczególnie lubi gotować, nabałaganić i tyle. Tu jeszcze przetrzemy. No jest całkiem fajnie, jak w taką godzinkę można naprawdę bardzo dużo zrobić, moje drogie. Nastawiajcie sobie taki czas i takie sobie challenge róbcie, bo to jest naprawdę mega mobilizujące. Ja właśnie dostawałam takiego motorku przysłowiowo w tyłku, żeby właśnie jak najwięcej zrobić, bo zazwyczaj to tak, idę, sprzątam salon, robię przerwę. Sprzątam przedpokój, robię przerwę. A tutaj mówię, o nie, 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 nie ma przerw, lecę z tym, bo chcę jak najwięcej zrobić, no a jeszcze tym bardziej jeszcze to będzie na filmiku, więc chcę Was zmobilizować jak najbardziej do roboty. No i widzicie, jak już tutaj naprawdę szło to mega, mega szybko, bo tego czasu też już nie było tak dużo. Ale praktycznie jest robota wykonana, jeszcze przewietrzymy i będzie odkurzanie i zrobione praktycznie.
Tadam! Tak prezentuje się kuchnia. Idziemy sprawdzić. Kochani, jaki mamy czas? Została minuta 42 sekundy. Ja już zatrzymałam sobie czas i posprzątałam salon, przedpokój i kuchnię, więc uważam, że w godzinę całkiem fajnie mi poszło. Teraz już pozaprogramowo będę sprzątała jeszcze sypialnię i łazienki, ale to już nie będę pokazywała, bo tam po prostu światło jest beznadziejne i kamera. Na kamerze by to kiepsko wyglądało. Ale jestem z siebie dumna, kurze, wszystko. Nie udało mi się umyć podłóg, no ale to wiadomo, godzina to nie jest dużo czasu, a trochę miałam, że tak powiem, roboty. Więc mam nadzieję, że zmotywowaliście się do sprzątania. Oczywiście dajcie znać, czy takie filmiki Wam się również podobają. Jeżeli tak, no to lajkujcie, komentujcie i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Bye, bye!